Cześć! Koszty drzwi mamy podliczone, same drzwi mamy gotowe. Jak obiecywałem, tak jest i film odnośnie końcowego efektu oraz kosztów wykonania. Jeżeli chodzi o koszt wykonania drzwi, łączna kwota zamknęła się w dziewięćset, powiedzmy około dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Tyle pochłonęły mnie materiały. Nie liczę materiałów montażowych typu na przykład wkręty ościeżnicowe, piana poliuretanowa. Mnie chodziło o kosztorys wykonania samych drzwi. Jeżeli chodzi o koszty takie poboczne właśnie, jeżeli chodzi o sam montaż, ten montaż będzie się odbywał może w waszym przypadku nieco w inny sposób, inne wykończenie, więc to pominąłem. Może rozbijmy te koszty na poszczególne kwoty. Zacznijmy od kształtownika, tego typowego kształtownika drzwiowego, czyli kształtownika, który ma przylgę na uszczelkę. Koszt tego kształtownika, uwaga, w dwóch różnych hurtowniach u mnie w mieście dziewięć i szesnaście złotych. Takie różnice, takie różnice w cenie. Specjalnie yy, wgłębiłem się w ten, w ten temat, pomierzyłem ścianki, pomierzyłem przekroje, to są dokładnie te same kształtowniki, a tak różne dwie ceny. Także kolejna wskazówka na to, żeby jednak ceny orientować i sprawdzać, ponieważ dziewięć a szesnaście to jest yy, sześć, szesnaście, siedem złotych na metrze, prawda? W tym przypadku yy, poszło tego kształtownika akurat poszło trzydzieści metrów, to znaczy poszło go mniej, bo bodajże cztery metry zostało, ale, ale przywiozłem na warsztat trzydzieści metrów tego kształtownika, więc trzydzieści metrów razy siedem, dwieście dwadzieścia jeden, dwieście dziesięć złotych. dwieście dziesięć złotych zapłaciłbym więcej w hurtowni yy, konkurencyjnej. Mnie udało się kupić ten kształtownik po dziewięć złotych za metr, czyli łącznie mnie wyszedł dwieście siedemdziesiąt złotych za trzydzieści metrów kształtownika. Pozostałe kształtowniki liczę powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych na próg. Poszedł kształtownik czterdzieści na czterdzieści ze ścianką trójką. No i wiadomo, sama kratownica, która, którą, którą my wyspawali, też poszły kształtowniki dwadzieścia na czterdzieści i dwadzieścia na czterdzieści na dwadzieścia siedem, bo akurat takie miałem, wykorzystałem je, nie kupowałem ich, wykorzystałem je, te co były, takie przekroje jakie były, takie są wspawane. Czyli sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych około te kształtowniki.
Do tego blacha. Poszły cztery arkusze blachy metr dwadzieścia pięć na dwa. Cztery arkusze, każdy arkusz po sześćdziesiąt złotych, dwieście czterdzieści złotych sama blacha. Zostały yy, odpady, no ale odpady zawsze zostają. Wiadomo, że tą blachę gdzieś tam kiedyś się wykorzysta, no ale de facto dwieście czterdzieści złotych kosztowała blacha. Do tego doszedł styropian, piętnaście złotych, poliwęglan. I poliwęglan również udało mi się kupić nieco taniej, choć dalej to była kwota dosyć wysoka, ponieważ y, początkowa wycena tego poliwęglanu przez firmę handlującą y, to było dwieście sześćdziesiąt złotych. Natomiast y, już finalnie ta cena spadła do dwustu szesnastu, ponieważ akurat bardzo podobne formaty były, na, były tam na magazynie i policzyli mnie taniej, ponieważ wyci-, wycięli to z odpadów, które, które mieli, więc dwieście szesnaście złotych wyszedł poliwęglan oraz ramki aluminiowe, te montażowe. Zamek piętnaście złotych, klamka trzydzieści pięć, wkładka dwadzieścia, farba, farba, no farba, nie wiem dokładnie ile farby poszło, no ale poszło i y, oprócz farby poszedł rozpuszczalnik, poszedł y, do mycia pistoletu, poszedł rozpuszczalnik do samej farby, także farby policzyłem pięćdziesiąt złotych, nie poszło dużo tej farby, powiedzmy, no niechby poszedł litr, na pewno nie więcej. Jeżeli podobne drzwi byście malowali, na pewno litro farby omalujecie takie drzwi, jeszcze zostanie. Więc powiedzmy pięćdziesiąt złotych to jest koszt dobrej farby i, i rozcieńczalników. Nity, nie wiem, miałem swoje nity, yy, policzyłem je dwadzieścia złotych, podejrzewam, że to jest i tak chyba za dużo, ale niech będzie. Aha, i zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, o uszczelkach. Uszczelki mnie kosztowały coś w granicach dwudziestu złotych również, czyli do kwoty dziewięćset czterdzieści jeden złotych. Jeszcze dochodzą uszczelki. Uszczelki dwadzieścia złotych, to jest dziewięćset sześćdziesiąt złotych. No, nie ma się co tam rozdrabniać ogólnie. tysiąc złotych kosztował mnie materiał na te drzwi. Yy, padały pytania na Facebooku, czy, czy, czy pod yy, filmem w komentarzach, czy wykonałbym takie drzwi. Yy, powiem szczerze, że nie bardzo jest tu yy, opłacalność. Nie wiem, ile bym musiał za takie drzwi wziąć. Materiał razy dwa trochę mało, więc zbliżamy się do kwoty drzwi, powiedzmy, segmentowych czy uchylnych.
Powiedzmy renomowanej firmy. Wracając właśnie do takich drzwi segmentowych, zanim wykonałem te drzwi, miałem już otwór tutaj drzwiowy przygotowany i zdecydowałem się na drzwi segmentowe, takie podnoszone segmenty do góry. I przyjechała firma, pomierzyła, wyceniła. Natomiast i tutaj również potężne różnice w cenie pomiędzy jedną firmą a drugą firmą. Prawie tysiąc złotych różnicy na drzwiach segmentowych, na drzwiach. Nie będę teraz podawał marki, lecz marka znana bardzo, bardzo znana marka wśród drzwi garażowych i bram, także również ogrodzeń. Także ta sama firma, ten sam model bramy, te same wymiary i kolor. Cenę porównywałem w trzech czy czterech firmach i różnice dochodziły do tysiąca złotych. Najtaniej udało mi się znaleźć taką bramę za dwa tysiące sześćset złotych z montażem. I podejrzewam, że to była dobra cena. Jedynym mankamentem było to, że żeby wejść tu na warsztat, muś-, muszę podnieść całą bramę do góry. Co prawda jest z boku wejście, którym również mogę wchodzić, no ale jest to wejście nieco dalej i musiałbym obchodzić. Jest możliwość domontowania do bramy segmentowej dodatkowych drzwi, takich małych, wejściowych drzwi, no ale to jest też potężny koszt. W tej, w tej akurat najtańszej firmie koszt takich dodatkowych drzwi to był tysiąc pięćset złotych, w droższych firmach nawet do tysiąca osiemset. Roz-, rozmawiamy oczywiście o bramie tej samej firmy, tego samego producenta, tych samych wymiarów. Takie różnice. Dlaczego tej bramy tutaj nie ma? W zasadzie yy, złożyło się na to kilka czynników. Po pierwsze, yy, osoba, która tu przyjechała na pomiar, stwierdziła, że są bardzo krzywe ściany i faktycznie jedna, yy, jeden pion, jedna część ściany ucieka pionem do środka, druga część na zewnątrz. Naprawdę różnice są spore. Stare budownictwo, tak się kiedyś budowało. Najlepiej byłoby, <clears throat> nie wiem, ewentualnie na jakimś fragmencie skuć tynk i próbować prostować to tynkiem, ewentualnie robić tutaj jakieś wstawki. Na pewno monta-, montażyści się tego nie podjęli, stwierdzili, że w ten sposób nie będą montować, jeżeli brama ma być zamontowana, oni wymagają idealnych ścian. To była pierwsza rzecz, dlatego, dlaczego tej bramy nie zamówiłem. Kolejną była, był fakt właśnie braku tych małych drzwi wejściowych.
Co prawda można było domówić te drzwi, no ale spora, spora naprawdę cena za dodatkowe drzwi. Więc nie zastanawiałem się zbyt długo. Pomysł jednak yy, od początku chodził mi po głowie, żeby jednak tą bramę zrobić. No i bramę zrobiłem. W kosztach myślę, że w tysiącu złotych się zmieściłem. Yy, jakieś tam silikony, pianka jeszcze do tego, także około tysiąc złotych kosztów. Myślę, że nie, nie jest to dużo, bo czas, jaki wykonywałem tą bramę, ciężko powiedzieć, bo przy okazji robiłem jeszcze kilka innych rzeczy. Na pewno takiej bramy nie wyspawacie za popołudnie jedno czy dwa. Mnie zeszło powiedzmy około trzy cztery dniówki, żeby tą bramę wyspawać. Kolejną rzeczą, której nie policzyłem tutaj w kosztorysie, są te listwy P C V. One miały mi posłużyć do wykończenia obrzeża całego, zakrycia piany, która została ścięta. Natomiast te listwy nie, da, nie nadają się do niczego. Jest tu producent chyba nawet. Jest tu producent, ale to jest jakiś no name. Po rusku pisze. Oczywiście w sklepie, w hurtowni normalnie kupione. Tak, jakieś jest czeskie, słowackie, ruskie, nie wiem. Nigdzie tu nie pisze po polsku. Nawet nie jest podana firma. Producent i pisze po rusku. Często stosowałem takie listwy i byłem zadowolony. Natomiast tym razem te listwy nie nadają się do niczego. Dlaczego? Bo nie trzymają kąta, nie mają zupełnie kąta, one są ściśnięte i po dołożeniu tej listwy, to już widać na oko, jaka ta listwa jest, no jest pod kątem ostrym po prostu. I tą listwę, kiedy przykładamy do szpalety i do okna, gdzieś z którejś strony musi się stworzyć szczelina i jest to szczelina nie milimetr, nie dwa, tylko to jest szczelina pół centymetra, którą bym musiał wypełniać. Nie wiem, no chyba akrylu by to poszło mnóstwo, no i nie wyglądałoby to. Dlatego ta listwa, dwie docięte, trafiły w kosz. Te cztery oddam w poniedziałek do sklepu, bo nie nadaje się to zupełnie do niczego. Jeszcze może klejąc te listwy na zewnętrzny winkiel ściany, jeszcze może by ta listwa była. Natomiast do, do winkli wewnętrznych zupełnie się nie nadaje. Wiadomo, ją można odprostować, no ale klej tego nie utrzyma nam, nie ma szans. A co zastosowałem w zamian?
Dru- drugim pomysłem były listwy, kątowniki aluminiowe. Niestety koszt tych kątowników to prawie sto złotych, dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu. Kiedyś budynek będzie z zewnątrz docieplany, więc te listwy siłą rzeczy kiedyś po prostu usunę lub przykryję styropianem, więc bez sensu pchać kasę w coś, czego kiedyś nie będzie widać. Pociąłem paski blachy na dwa centymetry z blachy, która właśnie mi została yy, z tych drzwi. Dokładnie ten sam kolor. Pociąłem takie paski blachy i przykleiłem zwyczajnie na płasko jako płaskownik w koło ościeży. Wygląda to fajnie. No i przede wszystkim za darmo. I tak wygląda wykończenie właśnie ościeżnicy w koło tym dociętym płaskownikiem. No nic, chyba na tyle. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach, lajkujcie, a ja Wam jeszcze pokażę z bliska tą bramę i od wewnątrz, i od zewnątrz. Już są folie ściągnięte, szpalety są obrobione, brakło mi akrylu z zewnątrz, nie wszędzie, nie wszędzie jest jeszcze yy, silikon uzupełniony, ale to już są drob-, drobne rzeczy, także najważniejsze, że jest już w tej chwili i w miarę ciepło, no i dużo ciszej niż przy drzwiach starych. No i przede wszystkim mamy więcej na warsztacie światła. Dobra, przejdźmy do samych drzwi. No, tynki już są gotowe, wymalowana jest ściana. Pozostało jeszcze, jak widzicie, położyć przewód nad drzwiami natynkowo. No, ale wracając do drzwi, no, te drzwi wyglądają jak wyglądają, widzieliście już te drzwi. Może troszkę lepiej się teraz to prezentuje, bo są ściągnięte folie. Nie wiem, czy wtedy był zamek, klamka chyba nie było. Jak widzicie, fajnie wszystko lekko chodzi.
Jeżeli się zdecydujesz, aby takie drzwi samemu wykonać, pod filmem w opisie masz linki do filmów z, z takiej właśnie realizacji. Krok po kroku nagrywałem prace, które, które były wykonywane przy drzwiach, nie konkretnie tych, ale bardzo podobnych, tych nawet co są w tle. One również są dwuskrzydłowe, lecz są nieco mniejsze, ale zasada wykonania jest dokładnie ta sama. Także myślę, że z pomocą tych kilku filmów, bodajże trzech lub czterech, będziesz w stanie sam wykonać takie drzwi. Jeżeli byłyby jakieś pytania, nieścisłości, problemy, śmiało zawsze możesz zadać pytanie w komentarzu pod filmem. Możesz również łapać mnie na Facebooku, chociaż wolałbym akurat, żeby pytania padały publicznie w komentarzu, z tego względu, że moja odpowiedź wtedy trafi do szerszego grona ludzi. No i ta, ta pomoc, ta porada, powiedzmy moja, będzie miała większy zasięg. Co więcej, chyba na tyle. Jak widzicie, jak widzicie, mamy rozrusznik do Jeepa i prawdopodobnie już w poniedziałek, czyli za dwa dni, wjeżdża tutaj Jeep. Spróbujemy go odpalić. Mamy linkę sprzęgła, która, która mi brakowała. Mam linkę sprzęgła, co prawda używaną i na wzór, ale możemy ją założyć i może się nawet uda, że się przejedziemy tym samochodem. Będziemy widzieć. Co prawda jest zima, jest biało w koło, ale kto mi zabroni bez dachu jeździć. Ciekawa historia wyniknęła z tym rozrusznikiem, ponieważ rozrusznik chyba z miesiąc albo z półtora miesiąca wyleżał się w serwisie. Serwis oddał mi ten rozrusznik, stwierdzając, że nie da się go naprawić, bo jest spalony wirnik, a firma konkurencyjna naprawiła go w jeden dzień. Ale o tym akurat więcej powiem, jeżeli faktycznie się okaże, że ten rozrusznik działa prawidłowo, i widzimy się właśnie w odcinku z Jeepem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!